Stwierdzono dopiero po fakcie. O, ale to Kierunkowska tylko. Czy o, nawet o, nie to są Kierunkowska z u góry, nie? To Te boczne, jest boczna, których, których właśnie się ciężko jest dostać. No tak, u nas opona, u was lampa, fakcie. u Mareckiego jest opona plus ręcznego. Bliźniaki odcisnęły piętno. I teraz robimy z Jerem akcję. Zamontuj pod, mi Webasto.com pod, podłącz, webasto, podłącz. podłącz, podłącz. Podłączasz? Nie podłączanie, tylko podłączanie webasta. Dobra, nieważne. Dobrze, więc robimy tak. No. Wstępną prowizorkę, czyli już na profesjonal, na konektorach czerwony do czerwonego. Że położymy sobie ja nie masz do... termokurczy? A po co? To, to jest izolacją czerwony do czerwonego. może no, profesjonal. Mówię, że profesjonalna amatorka. Tak, proszę cię bardzo. A tu masz konektory na przykład takie widziałeś, już dodałeś. Tak, do... ale zapomniałem sobie wziąć do nich. Albo wyjdzie... trzeba było na te, na, na te. Wiesz, które? Jak one się nazywają? Ale nie Chciałem taśmą zakleić, no to sobie zaklejam taśmą. Przecież no do... to i tak jest, wiesz, na odpalenie... Czyli na... to będzie zasilanie. Dokładnie, zasilanie, które pójdzie... Bo mi się przypomniało, że zamontowałem sobie kiedyś tutaj z tyłu stałe zasilanie. Więc to pójdzie sobie tutaj do jednego z tych otworków. A stawiamy na dachu do webasto czy nie? Nie wiem, czy nie będzie padało, nie wiem czy po samochodem na dzień dzisiejszy. No i to się wetknie. No to już wiemy, wtykaj, odpalamy to, kurna. Nie no, jeszcze chwilkę, musimy zrobić jeszcze przecież dziurę. A masz, masz tą otwornicę? Eee, tak, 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 zaraz będziemy to robić. No, lubię takie prace inżynierskie. Dokładnie. A co tu wyciągnąłeś? Takiego, że masz taki stoli ładny No A, to jest lodówka, lodówka. karimata Czyli to jest mojej lodówce Tak jest. No. izolujemy i zaraz tniemy dziurę. Dobra, ale dziery. No idziemy będzie tam na Nie pod autem, no, jakby czasami padał Proszę. Gaz tak. ma, ma, ma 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 Spiro całą mam właśnie to jest tak samo. ostatnio jakśmy tu podjeżdżali pod bliźniaki, od tej strony no. traźmy tu jedli pyszny bigos. Podobno. To, to Marecki, ten no, to, to właśnie zawodnik to urwał koło i wybił szybę. wybił szybę Przemek, Landek zmielił oponę Jest to na poprzedniej części, kurna, vloga no to była dramatyczna walka w tą stronę No to jak ona jest dramatyczna przy zjeździe to, to dopiero jest dramatyczna przy wjeździe, nie? Świecę Ci przy okazji Dziękuję Teraz idzie, wydech. A to nie, chyba nie tą stroną, to się nie da nałożyć. A ja spróbuj drugą. Już wchodzi, już jest. A to na zewnątrz ma wejść? Tak. I teraz masz A tam jest jakiś? Wyziąkę, pójdź, bo chcę przełożyć. O! I to sobie tu będzie. A i to ma być wydech. Tak jest. A nie ma tam jakiegoś z... zacisku na to? Nie. A tam jest paliwo w środku, wiesz o tym? Tak, wiem, dlatego właśnie nie chcę, żeby się wylało. Dobra. No, no i generalnie wstępnie już jest gotowe. A jeden zasysa, drugi jest wydech. Tak jest, tu jeszcze opaskę muszę założyć. A weź kurna po... dalej od tych rurek plastikowych, bo to się wiesz, no patrz, to jest przecież 2 mm jedno od drugiego. Tam jakąś, no ale tak producent przewidział, to dam tam jakąś jeszcze osłonkę. No. dobra. I to ma stać na tej oponie? Nie, nie, na podłodze, tylko żeby... Znaczy na podłodze, na ziemi. żeby lepiej było montować. A. To się okaże. Ciepło, albo umrzeć od tlenku węgla. To zależy co Chińczyk... Czy Chińczyk tą uszczelkę w środku założy? Macie czujnik tlenku węgla? Tak naprawdę? Je, jeszcze nie. Nie, bo mam... Mnie... Tak? ciepło. Skarbek, a może lepszy śpiwór? Dlaczego? Nie doceniasz? To trzeba uruchomić, żeby napuściło do Was i se pożyczcie od mareckiego czujnik tlenka węgla, no? i puszczcie go do środka, no. Że by sprawdzić. Chciałabym no no. no, obudzić. Niech wam zdejmie na chwilę, odpalcie no. to, żeby się już grzało i zobaczcie, czy tam nie ma jakiejś lipy, nie? No, faktycznie. Bo tak to się, no będziemy musieli no, was jutro, wiesz, na... w workach foliowych zwozić, nie? To trochę słaby deal. Ale macie wykupione ubezpieczenie z transportem zwłok? No, zwłok, no. no. A, przepalony. Bezpiecznik? Tak. Ile jest? 5 Amper? 20 Amper. No, jaki to, jest 20 Amper brać z tego? Jaki to mu w ogóle prąd ma po, pobór mieć? 12 v 40 w no to nie, to mało. Mało, apery, to jest przy, przy nie? rozruchu tylko. Bo to świeca żarowa podgrzewa i... I co? I 20 amperowy się wyspieszył? No, się, dokładnie. Przypalony. No to, to dobrze? Nie, nie pomyliłeś. Niemożliwe. Jeszcze dzwonić czy sami wtyczka. Nie, jest źle polutowana, ale nie sądzę. Zmieniaj. Co? I mam zapinać tu? Tak jest. To obojętnie do którego? Tak, obojętnie no do te do masz. Ale te w dole? Tak, w dole. Włożyłeś? Tak Uwaga. Poszło Dobra Świeci Czekaj, we nie wywaliło, ale... Ale nie świeci. Ale nie świeci. Włożę do drugiego. Dobra. No. Pewnie. A w te boczne na ściankach to nie. Tam jest po zapłonie. Ale tam wchodzę w zapalniczkę to widziałem. To jakaś lipa jest. Z końców przyszła opcja, że wchodzimy bezpośrednio w akumulator, bo coś to nie za bardzo działało. Tu widzę, że już... Mi... Mam podpiąci plusa, ja? Szukam są nakrętki tylko. takie pudełko, z nakrętkami kropkami A zobaczy działa, bo przy, przyłożyłem do plusa. Zobacz czy to się zaświeciło w ogóle. No kurwa jakaś lipa jest, no bo jest to podpięte teraz do plusa O! Teraz mi zalistrzyło, zobacz jest, jest, działa. To trzeba tu po, po nakrętki nakręcić Podkręcone, przykręcone Gównianymi kombinerkami, ale powinno działać, śrubki zamykam Dziękuję bardzo za pomoc Masz Już Świeci się? Tak, no, Na tej oponie, myślę, że to dobry pomysł? to tylko na testy na razie na razie trwa rozruch. Trwa co tu się ustawia? Czas, czy temperaturę? To jest godzina trzeba ustawić, yy, temperatury to podobno tak, ale póki co się dawkowanie ropy. I to ma być gorące za chwilę, I tak? Jak na na zewnątrz, to mu grzało A, już zaczyna? Tylko to dziwne, że z tego leci kurwa dym. To jest słabo zainstalowane, zobacz. Ty chyba pojebałeś kurwa te wydechy. Wydek z staniem dokładnie, Rozmienimy już. Czekaj, wyłączam. Dobra, jestem z wyższej szkoły druciarstwa, to ci zawsze wszystko podpowiem. I co kładasz się na ten? No, wrzuć no, już, już na glebę, po co tu tam u góry trzymać. Opony ci jeszcze przypali ten wydech. Bez sensu. może nie, uważaj, że on ci no. nie. Bo ja nie wiem, czy jak tu postawić, to ci starczy tej rury, kurna. do... ja mam spiro do specjalnie. Aha, właśnie, albo ją. I, i bym to w ogóle ustawił w tą stronę, żebyś miał od razu wydech Wiesz do czego bo na razie leci zimne Bo to Jarek mówi, że tu sobie goście robią na przykład do ogrzewanie do garażu A ta sama średnica? Ta sama średnica Trzeba pod samochodem tam 8, postawić, to. nie? No tak myślę właśnie. Zobaczymy się. Dawaj to. Tu Słyszę? ja bym poddał z tego względu, że jak będzie dał czasami No to Żeby się ktoś nie zaplątał w te kable, bo będzie o, kłopot. Z tego co wcześniej, mój pomysł był taki, żeby to o, tu lat niech to wyszło No Bez i? To jest idziemy a czekaj, leci już ciepłe? O kurnia, gorące. No, Kinga, masz suszarkę. Dobra, ktoś ci potrzymać? Wiesz co, nie tutaj na tym stole. Masz suszarkę już. No. Ty w wyraźnie ręką z naszej strony, przeszkunaj. Dobra, zobaczymy czy będzie czy trzeba przyciąść kiszkę. A otwornica? Zada. Jakby stąd było? No idealnie. Tu trzeba gdzieś chyba. Troszeczkę... Nie obniż! Szybki, to już to tak. idzie ładnie. Idzie, tak. No i teraz będzie trzeba tylko. Płyć albo tu bardziej, żeby nie. Nie, żeby ci na twarz nie wbiało. No Wiesz, to lepiej tu. No lepiej tu do faktycznie. No. Masz no. rację? Dobra. Zresztą, jak nie z jednej strony, to z drugiej. Tu już nie ważne. Tu się Tak. I zużycie ten. patrzyłeś na ten? Teoretycznie. To na godzinę? Tak, na godzinę jest od 0,1 do 0,2, ale 0,25. jakiś już na tak A, bo teraz jest na maksa ustawia. Teraz jest na maksa, tak. A, kilowaty. Kiloherce? Tak, to jest możliwość podawania przez kąteczkę do, do reaktora. Trochę zmniejszyłem na 4. Zobaczymy, co się stanie. No Jerry, co ty? To lepiej zrobić otwory jak się wleżnożykiem Znaczy ma ci wejść czy możesz ją przykleić? Mogę przykleić, mam taśmę do tego Straszna rzeźba Russiasło Gdybyś tych parków nie znowu, nie po poraniu na tym. Może już ta rura wejdzie? Zobaczymy. Wyrzeźbiona. Da się? Da się. Bez otwornicy. No. No, można. Mówię, można też bez webasto przetrwać noc, nie? O zaraz Przeszło? Przeszło. tego nawet jakoś szczególnie nie to mi się, nie wydaje. się wydaje. Nie, musi nie, nie musisz. O, czy, nie w tą stronę. O. Wow. Jest? cóż Jest. za pasowna dziurka. Pugaz, <noise> powtórz to. że do nas dotarłaś. Jerry lubi te pasowne kochanie, dziurki. nie fajnie, robię bardzo pasowne dziurki. Oście, kurka, woda. Będzie mi mieć ciepło w nocy Wow. Trzeba do góry. Musisz otworzyć drzwi albo... Od tamtej strony. Tego. O, yy, szafa. Nie, no to się tak wiesz, rozciągnie. Kiga, weź tu przytrzymaj ręką. Trzymaj tu. Trzymaj tu. Trzymaj, że to u góry. Nie, tu masz trzymać. ja będę ciągnął w dół. Ale ciągnie. Tu trzymaj, żeby nie wyszło. Trzymam, trzymam. To się rozciągało! Wow. No, do góry byłoby wygodne Dobra, wow. Jerry ma jeszcze jedną rurę. Wow, skarbie, ale się mu powiężył. Jezu sieroty offroadu poziom Max. I co? Ile ci ciepłe? To zamknij sobie jeszcze tylnią klapę, żeby ten i pożyczę na chwilę od tego, od Maria czujnik tlenku węgla No i jest ciepła. Ja myślę, że oni się tam ugotują z tym gównem. Tutaj ma czujnika, to wiesz, termicznego, to się nie wyłącza. Na górę, bo no, spalinę daje sobie kurna pod dupę, nie? A, ja, z góry, tym pod dupę. No, no jak to mi, spalinę to tu postawić na burzek, tą i No powiem ci, że to może zadziałać, kurnie. Nie, to nie, no, zadziała. Nie działa. Nie Tylko, że tu wypada, Jerry, to strasznie, to... wiesz? jest dobra. Tak. Tu trzeba by to przyjechać. zaraz założyć. Bo tu jest zdecydowanie za szeroka ta rura. Tak albo na przedłużkę. albo jakąś na paskę musi to no tak bo tu już jest gorąca to, bo to... Tak, tak właśnie to wygląda to musi się jakoś na z tamtej strony tak. albo faktycznie do mnie na tak no, tylko kurde żeby nie lało no bo jak będzie lało to znowu już... co? za no, Ale jak będzie lało, to samo Tak to wygląda. Że wejście tylko z tej jest miło i ciepło. Tutaj rura wchodzi, jest uszczelnione przy szybie. Tylko, że bez sensu, bo mu będzie teraz w głowę wiało. Lepiej by było z drugiej strony, tak jak mówiłem. Bo tak to łeb kurna zagotuje. Porządek po imprezie zrobiony elegancko. Widzę, że tutaj przygotowałeś pakiecik, bo nam się ognisko skończyło, niestety. A poranek jest srogi, bo jest jeden stopień. Ech. Palnik trzeba podgrzać, i dopiero może to to pójdzie. Przełatanie nawet widzę. Przyniosło efekt, bo nie zeszło powietrze przez noc. No ale tak czy siak. Już to oponę trzeba chyba zmienić. No i to jest jedyna niedogodność tej kamerki, że trzeba potem w polu robić akcję przegrywania. No i zgranie tego, co tam się znajduje, 26 giga, 20 minut. Z szybkości za dużej nie ma. No ale ujęcia z głowy są fajne. System ten, ten, suszenia foteli się też z tego webasta idealnie robi. Myślę, że Kinga też sobie dobrze włosy wysuszyć, jakbyś potrzebowała sobie umyć. Bo no to tak, takiej suszary będziesz chciała, żeby ci w łazience zamontował dżery, do suszenia włosów. Taką. Jest ta staromodna metoda suszenia. Tak jak się nie schowa pod samochód, nie? Nikt nie schował na szczęście dzisiaj, także każdy siedzi na mokrym.